Witam, witam, witam! To znowu ja i mój kochany malutki pieseczek. I dzisiaj się zajmiemy upgrade'em trzeciego huba. Do tego będą nam potrzebne konceretę, Rain for Iron Plate e, i inne głupie rzeczy. I teraz tak. Ja już się obczaiłem, że do tego jest potrzebny limestone. I... E, to, a, a i to, żeby zrobić, trzeba mieć to i to. A żeby to zrobić, to trzeba mieć to. Czyli tak, robimy sobie to. Robimy to. Robimy to. Robimy to. Co się, co, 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 co? Co? Cóż się, cóż się... Mam czarny ekran. Okej, ekran mi się sam wyłączył, polecam. Serio, polecam z głębi serca. Dobra. Eee, teraz tak, tego potrzebujemy dwa, no to cóż, skończyłem, dziękuję. Tego potrzebujemy tyle, tego siedemdziesiąt pięć, a, a już wiem dlaczego siedemdziesiąt pięć, bo dzisiaj zbudujemy sobie um, konstrukt. Nie gadaj, że nie, nie można wyciągnąć, Jezus Maria, najgorzej. Dobra, to żeby to zbudować, to już niczego nam nie trzeba, tak? Dobra. I teraz patrzcie, ja rozkminiłem sobie, że to jest jakieś takie dziwnie zrobione, ale to jest jakoś tak... Zobaczcie, że to jest wyjście, a to jest wejście. Wyjście, wejście i to jakoś się połączy kiedyś, ale chwilowo nie wiem jak. I teraz tak, i rozkminiłem sobie, że można by, że to powinniśmy zbudować, ale to później, dobra. Teraz tak, limestone. To jest bodajże to. Tu jest najbliżej, ta, dobra, to lecimy tutaj. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Z doświadczenia wiem, że ja za często tam chodzić nie będę na pewno. A więc tego, tego i tego nam brakuje. A więc robimy to, robimy przy okazji to. Robimy również to. To również robimy.
No i to też. A żeby nam starczyło i na to, i na to. To wsadzamy tutaj, tego na razie nie będę tutaj wsadzał, bo to jest za duża liczba. I kraftujemy sobie to. I możemy kolejny skraftować jeszcze, ale to na razie nie. I teraz tak, portal miner dajemy tutaj i gdzie był ten limestone? O, pff, dobra, bez komentarza. O, i tu jest już normal. Tu jest poor, ale to dlatego, że to jest jakby takie złoże dziwne. Ale widzicie, jest normal, czyli to słabo będzie nam wydobywa, tak szczerze powiedziawszy. O. O. I zaraz robimy te, te, te dziwadło, jak to się nazywa, kontyretę. Nic, już dziesięć na pewno będziemy mieli. A, ja to zbudowałem! A, dobra. To sobie usuwamy. A, i tutaj nam czegoś brakuje. Tutaj buduję to. I to łączę tak. A to łączę tak. O, i jajko jest czyste. I tutaj klikam na to. I klikam tak. Biorę to. Wkładam tu. Idę tu. O, mogę sobie wziąć taką latarkę. I daję tu. I wszystko nam się robi automatycznie już teraz. To też nam się już robi automatycznie. Więc jest good. <clears throat> Wręcz bardzo. To dajemy tutaj. To dajemy tutaj. I teraz tak, co my jeszcze potrzebujemy? Mikrofonie, nie spadaj, czemu mi to zrobiłeś? Cię nie kocham. Nie, żartuję. A, chyba. Mm, Okej, to dajemy sobie. I też sobie trochę będziemy poprzetapiać. No bo jakby będę pracował równie z tym, w tym samym czasie, to będzie tego dużo więcej. Chyba naturalne. Dlatego sam wykopię żelazo, sam je przetopię jakby. I się zrobię z nich... No wiecie o co chodzi, to nieważne.
siedemdziesiąt pięć, jeden, trzydzieści trzy, Jezus Maria, już skończyło. Eee, to plus to, to będzie już za chwilkę wam powiem, ile to będzie. Nie, nie liczę tego. czterdzieści ten, czterdzieści dwa. Czyli czterdzieści dwa razy osiemdziesiąt cztery. Czyli osiemdziesiąt cztery musimy zrobić iron, e, żelaza. osiemdziesiąt cztery, no to na easy. Właśnie ten proces wytapiania chyba jest najdłuższy, tak mi się wydaje. A to to tak szybko już. Tyk, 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 tyk. I tyle i jest. A, dobra, dajmy sobie to tutaj. Pyk. pięćdziesiąt trzy. dwadzieścia jeden. I zabraknie nam jednego z tego co... Czy, czy się mylę? No nie, się nie mylę, no. Złośliwość tych... Yy, jak to się nazywa? Jak to się mówiło? Złośliwość... Yy, nie pamiętam. Ciał martwych? Nie. Ciał fizycznych chyba. Coś takiego. New email.
Congratulations! You have unlocked new buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively.
Uuu! Fajnie tutaj będzie.
Eighth objective. Hub upgrade, additional power.
I patrzcie.
Advice. When planning the construction of buildings, note the placement of conveyor belts.
Pracuję. Ale fajnie.
Caution. Overloading the power network guarantees suboptimal performance.
O, prawie byłem. Ajaj, co się stało? Nie no, tutaj... Tutaj to ma jeszcze bardzo dużo liści. Na stówę to jeszcze kilka lat sobie ciężką robotę będzie e, to, to, to wykonywać. I teraz tak, upgrade hubu czwartego. Coś takiego, coś takiego, coś takiego, tak? Ojejku, no, będzie dużo roboty. A, w ogóle to ja od-, odblokowałem sobie teraz. <gasps> Tory! Tory! I patrzcie, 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 bo ja, ja wiem, ja już, ja już wiem, jak to będzie działać. Ja już tutaj wszystko rozumiem i wiem. Ale to będzie kozak teraz. O, teraz wam pokażę coś fajnego.
Coś, na co czekałem. Połączenie. I teraz stawiając tutaj iron, robi się to, to leci tu i z tego robi się to. Automatycznie. Widzicie? Automatycznie. O, tylko tutaj iron będzie trzeba dokładać i nic więcej. No i teraz to dopiero jest fabryka. Prawie fabryka w pełni. Bo z tego co wiem, to będzie można też automatycznie to wy- wydobywać. No i wtedy to dopiero będzie fabryka. Oj tak, oj tak. A, w sumie, skoro i tak mogę. Co ja potrzebuję? Potrzebuję też trochę tego. Zobaczcie, równo będzie. Pyk. Teraz to stanowi dla nas największy problem, więc robimy razy dwa to wszystko, tak? I to będziemy potrzebować, tak? Czyli to będę... Ojejku, czekajcie. Dziubek, weź się podsuń, bo ja spadam. No mój pies się za mną położył na krześle, jak to zawsze robi, i ja nie mam miejsca dla siebie. No, no i powiedzcie... I powiedzcie, czy to nie jest smutne. Ej, upolujemy bestię? Dawajcie. Sprawdzimy, czy się da w ogóle. A to, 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 co? <gasps> Wziąłem to. Dobra.
This consumable possesses minor healing properties.
Umieraj! A, nie mogę tak.
Further analysis required to establish object scanner identification.
Też nie mogę się wydostać. Ej, też nie mogę się wydostać. Coś ty zrobił mi. Co ty mi zrobiłeś? To jest mega blisko, ej. No nie mogę tego wziąć, spoko. Nie! Dobrze. Gdzie uciekasz? Dobrze. O Jeziuniu! O Jeziuniu! O, woda zatrzymywała obrażenia. Dobrze.
Spadniesz! A dobra, w sumie. W sumie co mi tam. Widzicie, ja dręczę zwierzęta. Jestem zły. Ha, ha, ha. Ale ja jestem zły. Ha, ha. Co to jest? Dobra, naciskam C, bo w jakiejś grze jednej to jest schowanie tego, tego dziwadła. Jak się tam dostać? Dobra, potem to rozkminię. A to jest kolejny iron! Jezu. Ile tego irona ja będę mieć? Dramat. Tak właśnie myślałem, że już nie ma tego irona. Tak właśnie coś myślałem. Tutaj nie, nie produkuje mi się to, bo ironu nie ma. Ej, skąd... Nie, jeszcze nie, nie skończyliśmy. Mam siedemdziesiąt pięć. Zdaje mi strasznie. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę maszynką musi pracować. Ale już malutko. Oj, teraz sobie kopru wykopnę dużo. Tak na zapas. Przy okazji wody się napiję, będzie fajowo. Dobra, starczy, nie chcę mi się już wykopywać. Okej, rozkminiłem sobie fajne kilka rzeczy, ale to później się tym zajmiemy, nie teraz. To nie w następnym odcinku, na pewno nie w tym. Czekajcie, rozkmina, czemu ja to robię? Po co ja to robię? Po co ja to robię? Hmm. Hmm, ja muszę to zrozumieć. Dlaczego ja chciałem mieć yy, koper? A, już wiem po to. Dlatego i... O, właśnie, do smer smeltery. A jest troszkę nieopłacalne dla mnie. Ale to nic, coś tam opłacalne jest. Troszkę na zapas sobie wezmę to. Albo nie, niech na razie to się... Ja na to rzucę trzy ironu. Niech to się tam na razie cały czas produkuje. Teraz tak, pyk, okej, zostało mi trzy. I teraz tak. Tego mogę sobie kilka zrobić, a zrobię, a co? Ale żeby to zrobić, muszę mieć aż cztery takie jest. No dobra, to już zrobię ręcznie.
Cztery takie płytki potrzebuję, więc tak. Cztery razy cztery, szesnaście? O Jezu. Dużo będzie trzeba. Teraz to mi się skończyło najgorzej. I już nic nie najgorzej. Pyk. Um. Mm. A, jeszcze to trzeba mieć. Kable. No nie to. To to. To jakoś nie prosto. Mm, nie prosto wyszło. A czemu sobie nie kliknąłem tego? Nie, to musi być iron. Ech, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, bo ja już się troszkę u siebie w swoich planach pogubiłem. A nie, już, już nie. Już się odnalazłem, dobra. Teraz tak, nie ma zasilania ty. <gasps> To ostatni. Czyli tak, muszę zbudować kolejne takie, żeby... Dobra, już rozumiem, już rozumiem. To tu i to tu. Zabraknie nam. O, i teraz to dopiero będzie pracować. O, okej. A to niech to robi to. Nie, niech tutaj to robi. Teraz te obie rzeczy robią to samo, tak? To tak niech to ma teraz robić to. To włożę tutaj. Okej, dobra, już jest teraz git. No i już jest teraz git. No, to good. A, zrobimy ten czwarty hub i kończymy ten odcinek, bo jest za długi. Stanowczo jest za długi. Ewidentnie za długi. Oj tak. Co się stało? Wszystko stanęło? <gasps> Czyżby po raz pierwszy tu się skończyła ne... Tak. A więc jest możliwe to, że tutaj skończy się energia. Ja muszę pozbierać więcej liści, żeby mieć tą biomasę. Bo tam z liści coś się dało zrobić i to bodajże dłużej się przetapia.
Dobra, pięćset livesów mam. Mam pięćset trzydzieści siedem, ale to aż tak dokładne liczby nie są ważne. Nie można było zrobić coś... O, biomas. Lives. Dobra, dużo mam tej biomasy, wręcz powiedziałbym, że za dużo. O, i teraz na przykład nam... Teraz na przykład to nam się przyda. Do przechowywania tej biomasy i tak dalej. I co chwilowo tutaj będzie mieszkało. To sobie przygarnę. A to iron się skończył. No nie. Jak, jak tak cały czas będę musiał dokładać, to jednak to będzie męczące. Patrzcie, marnuję miejsce w ekwipunku. Bardzo, bardzo bolesne. Teraz tak, żeby zbudować kolejne smeltery, potrzebuję więcej wiru koprowego. No i se pracuj. Przetapiasz dokładnie. I teraz konstruktor. O Jezu, te reinforce. Plate'y. No i trzeba znowu zrobić. Będę już zużywał dokładnie dwa, zróbmy i tyle. O, idealnie tak. Jakaś ładna linia wyszła nam. Wire. Co to to? Czemu to stanęło? Przecież tam jest energia. On. Że co, że do, za dużo maszyn podłączyłem? O to tutaj chodzi?
No dobra, jak za dużo maszyn podłączyłem, to spoko. To akurat to usunę. O, już działa wszystko, tak? Czyli tej maszyny chwilowo nie mogę mieć. To szkoda akurat. Wręcz mocno szkoda. Ale cóż, życie. Nie tutaj, tutaj. Jeszcze tylko dwa. Tutaj to się produkuje, a no to już nie tylko dwa. Już mamy odpowiednią ilość. I! Nie klikniemy, nie klikniemy tego w teraźniejszym odcinku, ha ha ha, ale wam trolla zrobiłem. Kończymy ten odcinek. Do widzenia!